Dobra, zobaczmy sobie, jak się przyjął filmik ze Slendy... Ile? Przepraszam, ile? Ile wyświetleń? Ile łapek w górę? piętnaście like, kolejny odcinek? Co? Ogólnie widzowie, to bardzo wam dziękuję za, no, spore i fajne przyjęcie filmiku ze Slendriny. No po prostu wam dziękuję. Teraz niestety nie wierzę, że ten odcinek, który teraz oglądacie, się przyjmie tak samo jak ten, no albo ten. E, Bo tak właśnie działa YouTube, ale może się przyjmie. Myślę, że piętnaście łapek w górę to będzie też kolejny odcinek. P S. Sorry, że no nie nagrywam tak systematycznie filmów, ale wiecie, montaż. Tak jak na wstępie słyszeliście widzowie, już nagrałem trzeci odcinek, w sensie teraz nagrałem trzeci odcinek Slendrina The Cellar. Oczywiście klikam Cellar trzy, Medium, Difficulty Medium, no i zobaczymy, o co będzie chodziło tutaj w tym oto trzecim Cellarze tak zwanym. Dobra, co tu mamy? E. You first need to find all the books to exit. Ok, czyli najpierw musimy znaleźć wszystkie osiem książek, żeby pójść. Ok, co my tu mamy? Mamy jakąś szafę. W ogóle to! To pomieszczenie wygląda jak taki jakby szpital. To ma nad komputer, tylko że nie ma myszki. Szkoda, dobra. Poszedłem sobie w prawo, nie wiem dlaczego, ale dobra. Mm. Masz, na szczęście mogę tędy przejść. I to mi bardzo przypomina Granny dwójkę. O, mamy klucz, ale... Ło! Dobra. Ja sobie tę grę muszę troszeczkę przyciszyć. Dobra, mamy dwójkę. Znaczy dwójkę, mamy e, kl- e, klucz. E, Okej. Hmm. Tutaj też mogę pójść. Dobra, na razie tutaj niczego nie ma. Ogólnie no to tamten odcinek, ten, który teraz widzicie na ekranie, został bardzo dobrze przyjęty. Ale nie wierzę w to, nie wierzę w YouTube'a, że ten odcinek, ten, który teraz oglądacie, będzie dobrze przyjęty jak ten. Albo ten. O. O. Okej. Albo ten. Tak. Po prostu nie wierzę w to. E, bo tak działa YouTube, ale może... O, one key is used. Okej, mamy książeczkę. Ale może jakimś cudem ten odcinek też się przyjmie dobrze. Choć nie wiem. Zobaczy się. Dobra. E, o! O jest. <laughs> Tu są już lepsze jumpscary trochę. E, ale dobra, na razie tu nic nie ma. Czy tutaj mogę... Szafa. O, mamy kluczyk, dobra. Mamy jedną książkę z ośmiu. Potrzebujemy jeszcze tylko siedem książek. No, spokojnie. Um, no. O, to jest książka w ogóle. Ja, ja jej w ogóle nie zauważyłem. Siema Slendrina. Okej, na razie mogę przez wszystkie drzwi przechodzić.
Okej, tu niczego nie ma. O, jest książka, dobra. Jeszcze tylko pięć książek, na razie jest mega spoko. Esunia, widzowie. Okej, ktoś te drzwi zamknął, więc ja tutaj pójdę. Tutaj niczego nie ma. Tu mamy kosz na śmieci. No ale kosz nam się nie przyda. Ym... Jakaś... O, klucz drugi. Mamy dwa klucze, nice. Wow, dobra. One key is used, spoko. Nic nie ma. I tutaj chyba coś będzie. Nie, serio? A, nie, dobra, jest książka. Jeszcze tylko cztery książki. Myślę, że będzie spoko. Na razie to dobrze nam idzie, bardzo szybko. Cztery książki z ośmiu. Tu niczego jeszcze nie ma, nie ma. Dobra, nie ma, więc mogę sobie chyba raczej pójść teraz w lewą stronę od tego wyjścia, wejścia, jak, jak zwał, tak zwał. Tędy przyszedłem. Tak. Naprawdę gra mi przypomina Granny dwójkę, naprawdę. Tak. E, dobra, teraz sobie pójdę tutaj, bo w sumie tutaj jeszcze nie byłem. Nie, nie byłem, dobra. Ogólnie gra mi się fajnie. Fajnie mi się w tę grę gra. Naprawdę. O, siema Slendrina. Co jest? Ona tam stała. One key is used, okej. O, a teraz... Nie, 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 nie. Nie rób tego, proszę, już mam cztery książki. A teraz pool roomsy. Okej, ja nie wnikam w te hałasy. Mm. Co my jeszcze tutaj mamy? Na razie... Na razie ogólnie gierka spoko. W sensie, no, jest taka klimatyczna, wiecie, ma swój klimat taki... E, taki klimat Granny. Tak. Mm, nie rób tego Slendrina. The door is locked, okej, drzwi są zamknięte. A, ma, a mam tutaj książkę, w sensie pięć, e, jeszcze trzy, trzy książki. No to nice. Dobra. The door is locked, okej, rozumiem, rozumiem. E, wyskoczyła mi, ale nie wiem gdzie. Dobra, tutaj na razie niczego nie ma. O, mamy książeczkę, jeszcze dwie książki. Niczego nie ma. To jest otwarte, więc nice. I tutaj też niczego nie ma. Dobra, na razie gierka. To się teraz są tutaj w tych levelach będzie chyba więcej jumpscare'ów, wiecie, żeby wywołać presję na, um, na gościu, znaczy na gościu, na osobę po prostu, która gra w tą grę, czyli na przykład ja. <laughs> Ja. Zero, zero, niczego nie ma, dobra. Szkoda, że niczego nie ma. Tutaj będzie jakiś jumpscare na bank. A nie, nie ma jumpscare'a, ale jest książka, nice. I jeszcze tylko jedna książka i... Ej, to w sumie ten odcinek będzie troszeczkę krótki. Nie, nieważne. Eee... Okej, co tutaj mamy? Na razie...
To idę. O, tu jest kluczyk, dobra. Nieważne, to są do tego. Tak, do tego, dobra. O, mam. O, nie, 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 jakbyś też, jakbyś teraz mnie zabiła, to bym się tak naprawdę wkurzył. Well done, no uh, run to the exit, okej. Tylko pytanie, gdzie był exit? Exit, exit. O, tutaj był exit chyba. Tak. No to co widzowie, ja już tą pierwszą grę przeszedłem. Teraz czekamy na inną grę, którą mi, którą mi doradzi Kamil. Em, właśnie tematyką Slendriny. Tak. Więc widzowie, krótki odcinek, ale myślę, że się przyjemnie oglądało. Pa, pa!